Dzień dobry. Witajcie przy poniedziałku na naszym popołudniowym spotkaniu przy ekspresowych malowankach, słuchajcie. Także bez, bez ociągania wkraczamy do akcji na pielęgnację oczywiście poranną. Krem C C. Dzisiaj ma być szybko, lekko, naturalnie. Tak w zasadzie domowo. Dajcie znać, jak tam Wasz start w nowy tydzień. Ja tak jak mówię, lekko dziewczyny, dziennie. Wielkich wyjść nie ma, ale przede wszystkim ochrona jest potrzebna. Także zapraszam Was, poprzyglądajcie się, popatrzcie, może do czegoś się zainspirujecie. Ten krem C C jest też tak lekki, że tutaj na okolice oka też sobie go można wykorzystać. E, czyli można sobie pominąć korektor, tylko takie lekkie krycie zrobić przy pomocy kremu C C. To też jest takie kompaktowe zastosowanie produktu. Bardzo lubię to w produktach Mary Kay, bo jak wiecie, właśnie te produkty kosmetyczne firmy Mary Kay Wam pokazuję. Cieszę się, że mogę Was tutaj od czasu do czasu albo codziennie gościć na mojej stronie. Katarzyna Mużyłowska, Piękno to Twój wybór. Bardzo mi się też podoba to, że właśnie możecie tutaj przychodzić wtedy, wtedy kiedy chcecie, kiedy macie czas, ochotę. Możecie pozaglądać, pozaglądać, poinspirować się. Witaj, Agnieszko. Mam nadzieję, że ferie, wyjazd feryjny udany. My niestety póki co stacjonarnie w domu. Wracamy do formy zdrowotnej, także ferie, ferie raczej wyjazdowe dla nas nie będą, ale może jeszcze jakiś skrawek zimy zawita tutaj w nasze okolice. Mamy to szczęście, że mieszkamy w takich terenach podgórskich, więc ta zima czasem zaskakuje i przychodzi w takim momencie nieco innym. Kiedy już się wszyscy spodziewamy wiosny, to nieraz jeszcze jest zima. I słuchajcie, na ten krem C C dzisiaj pojawi się coś, czego chyba nie, nie pokazywałam Wam zbyt często, a mianowicie e, puder, słuchajcie, mineralny w kamieniu. Mamy takie dwa odcienie, one są dostępne w takim jaśniejszym i ciemniejszym, jest ivory albo beige. Ja sobie nałożę ten takim puchatym pędzlem.
Dla wykończenia, zmatowienia takiego i utrzymania też tego podkładu. Dzisiaj kremu C C na miejscu. Pamiętajcie, że czy to krem C C, czy podkład, to, to nie jest jeszcze makijaż, to jest zawsze ostatni krok w pielęgnacji, czyli ochrona naszej skóry. Bo pamiętajcie, kiedy wychodzimy na zewnątrz, zanieczyszczenia, smog, to wszystko na naszej skórze osiada. I żeby w głąb skóry nie wnikało, to potrzebujemy dobrego podkładu, takiego, który zabezpieczy. I właśnie produkty Mary Kay, czy to podkład, czy krem C C są takimi produktami, które świetnie nam zabezpieczają powierzchnię skóry. Wszystkie zanieczyszczenia, słuchajcie, zostają na tych produktach, ściągamy je pięknie wieczorem przy demakijażu. I szybkie konturowanie, czyli trio, bronzer, róż, rozświetlacz. I dzisiaj chyba mój kompaktowy zestaw to będzie również do naturalnego podkreślenia oka. Chyba nie wyczyściłam sobie wcześniej pędzla. Już pamiętamy, dziewczyny, że jak nakładamy bronzer, to zawsze omiatamy ten policzek ku górze. Nie ściągamy w dół, bo nie chcemy sobie policzka obciążać, ściągać w dół, tylko chcemy je podkręcać ku górze. Chcemy mieć na miejscu ponownie nasz trójkąt młodości. No i oczywiście bronzer, to tyle, ile chcecie, tyle, ile lubicie. Omiatamy sobie twarz zawsze, podkreślamy kontur, możemy podkreślić linię żuchwy. Jak potrzebujecie skrócić nieco nosek, to co chcemy cofnąć po prostu jakby na twarzy, to, to właśnie sobie, e, przyciemniamy. Rozświetlacz, który ja uwielbiam, słuchajcie, wkręcać sobie tutaj tak wokół oka i trójeczką przejechać, bo ten błysk lekki, subtelny wtedy fajnie się mieni. Rozświetlacz wkręcony w skórę subtelnie dodaje właśnie takich refleksów świetlnych. I szybki taki chłodny róż, Hint of Pink. Też sobie, słuchajcie, właśnie pojedziemy teraz tym samym pędzlem i to samo trio, czyli rozświetlacz na powieki i na powiekę ruchomą, i na załamanie, i na wyjście powyżej. Róż sobie dam na ruchomą powiekę. Także wiecie, takie rozwiązanie minimalistyczne, szybkie, przy wykorzystaniu niedużej ilości produktów. I na najdłuższe włosie tego pędzla do konturowania nabrałam sobie bronzera, który sobie bardziej tutaj w załamanie powieki i na zewnątrz naniosę. Ponieważ ja mam opadającą powiekę, więc zawsze tutaj, żeby sobie podkreślić, nieco otworzyć to oko też, to nanoszę na zewnątrz. Powyżej załamania powieki.
I wtedy po prostu te kolorki na oczach bardziej widać. Także załamanie, ta opadająca powieka nam nie straszna. To, co sobie dodam na środek powieki, bardzo lubię taki akcent połysku, to taki połyskujący delikatnie cień, po prostu paluszkiem. Słuchajcie, na środek powieki sobie można wklepać i mamy takie subtelne, subtelne podkreślenie. Teraz sobie zrobimy brwi. Brwi, słuchajcie, ostatnio podkreślam cały czas taką kredką, kredką taką brunet, w odcieniu brunet. Tą kredeczką, słuchajcie, taką bardzo, oj, to jakieś włoski, bardzo mięciutką, bardzo mięciutką możemy sobie podkreślić, zarysować nieco kontur. Możemy sobie też takimi drobnymi, krótkimi pociągnięciami wypełnienie brwi subtelnie zrobić. Jest, ona jest w kilku odcieniach dostępna, więc spokojnie możecie sobie tutaj dopasować do koloru. I zobaczcie, niewiele, a, a, a coś się dzieje. To jest zawsze subtelne, subtelne podkreślenie. Ona jest naprawdę bardzo mięciutka, bardzo fajnie się prowadzi. O, dzisiaj sobie nie dałam mojej ukochanej bazy, zapomniałam, bo wiecie, że bazę do, bazę pod tusz do rzęs ja często oprócz tego, że na rzęsy, to również sobie nieraz aplikuję właśnie na brwi, bo to mi je tak fajnie układa, dyscyplinuje, ale też i odżywia, bo ten, ta nasza baza jest naprawdę rewelacyjnym produktem, takim też pielęgnacyjnym. Ale to, co chciałam Wam pokazać, ostatnio już pokazywałam, też jest taki produkt jak tusz. Słuchajcie, tusz do brwi, który tutaj w pojemniczku ma taką króciutką szczoteczkę. Też jest dostępny w kilku odcieniach. I dziewczyny, tym tuszem można sobie dodatkowo zagęścić brwi. Tak delikatnie je przeczesując ku górze, ku górze i na zewnątrz. Możemy je sobie wzmocnić pigmentacyjnie, ułożyć. One wtedy też stają się takie bardziej zdyscyplinowane. To też już w zależności od tego, jaki styl lubicie, czy, czy chcecie je mieć rozczesane ku górze, czy podążacie za trendami na bieżąco, czy tak klasycznie, żeby naturalnie sobie leżały. Zarówno ten tusz, słuchajcie, jak i kredka gwarantują Wam taki naturalny wygląd, bo one przepięknie na skórze tutaj ten tusz się adaptuje, dziewczyny. On takie subtelne wypełnienie robi między włoskami, więc to naprawdę świetnie, świetnie wygląda.
To, co sobie teraz zrobimy, to będą oczywiście rzęsy. Tylko ja szukam tej mojej bazy, żeby ją Wam pokazać. To jest baza, słuchajcie, która delikatnie nam też podkręca i unosi rzęsy. Taką naszą niby zalotką jest. To sprawia, że rzęsy są już do tuszowania ładniej przygotowane. Są już tam, gdzie trzeba, tak jak trzeba ułożone, więc o wiele fajniej się je po prostu tuszuje. I powiem Wam, że e, poza tym, że przygotowują, pomagają w tuszowaniu, to mm, pomaga w tuszowaniu, to odżywia, pielęgnuje i nawilża. E, Ona ma takie pomieszane włosie, widzicie, że to takie naturalne i silikonowe. To jest chyba cała ta magia powodująca, że te rzęsy są tak ładnie rozczesane. I to jest produkt, słuchajcie, który jeśli nie tuszujecie, nie chcecie tuszować rzęs, tak, chcecie mieć taki naturalny wygląd, to to po prostu w makijażu można wykorzystać jako takie ułożenie, rozczesanie, rozczesanie rzęs. To jest naprawdę świetne rozwiązanie. Ja bardzo lubię, polecam. I mój tusz, słuchajcie, dzisiaj lżejsza forma, czyli Lash, Lash Love Panorama. Pojawi się czarny tusz, dziewczyny, tusz, który nakładamy klepsydrową szczoteczką, klepsydrową stroną szczoteczki, bo tą szczoteczkę po prostu później tylko delikatnie obracamy i wtedy tusz możemy ładnie rozłożyć. Bardzo lubię ten efekt tego tuszowania, bo rzęsy nie są obciążone, nie ma tego tuszu nadmiernie dużo. Jeśli nie lubicie takich, takich efektów mocno pogrubionych rzęs, one są lekko pogrubione, podkreślone, natomiast bardzo subtelnie. I atutem tego, tego tuszu jest to, że ładnie rozczesuje te wszystkie rzęsy, one nie są posklejane i one się ładnie w taki wachlarz układają. I kształt tej szczoteczki, łącznie z tym włosiem na szczycie, takie króciutkie włoski są na szczycie tej szczoteczki, że można sobie wszystkie włoski wytuszować, również te na dole, jeśli, jeśli tak lubicie. Ja wiecie, że najczęściej górne rzęsy tylko subtelnie podkreślam. Ostatnio zauważyłam, że na tym prawym oku tu jakieś nowe rzęsy mi rosną i z reguły mam taki lekki bałagan, muszę je przeczesywać częściej, żeby mi ładnie rosły, bo te krótsze nieraz w inne strony idą niż te dłuższe. Ale nie będę narzekać, grunt, że rosną nowe. Też Wam powiem, że ten tusz jest również tuszem pielęgnacyjnym. To jest ogromny atut i po prostu magia tych produktów makijażowych Mary Kay, że to są również produkty, które, które pielęgnują. I tak powinno być. I tak powinno być, dziewczyny, żeby, żeby one nadmiernie nie obciążały nam skóry, żeby to wszystko było lekkie, żeby nie było tutaj przesuszających skórę czy włoski produktów. Teraz delikatnie sobie na koniec jeszcze dodatkowo zafiksuję omiotę twarz naszym pudrem transparentnym, który jest w takim słoiczku na klik, więc to jest to, wiecie, super rozwiązanie. I usta. Cóż dzisiaj z ustami? Dzisiaj, jeśli chodzi o usta w ogóle, słuchajcie, to Wam powiem, że mam akcję usta. Więc jeśli poszukujecie akuratnie jakichś produktów do ust, chcecie uzupełnić swoją kosmetyczkę, to to jest, to, to jest świetny moment, bo mam, bo mam ciekawe propozycje, myślę. Dzisiaj naturalnie błyszczykowo będzie, więc sobie damy kredeczkę, konturóweczkę i błyszczyk. Damy sobie, słuchajcie, moją ukochaną konturówkę Rose, która, która po prostu pasuje prawie do wszystkiego. Jest tak uniwersalną. A ja wam to często mówię, że i do różów, i do czerwieni, i do naturalnych. Przepięknie komponuje się, słuchajcie, z takim naturalnym kolorem ust standardowym. Ona jest też taka mięciutka. W taki bardzo miękki sposób się prowadzi, nie robi ostrych kresek. Możemy też sobie robić takie lekkie wypełnienie ust. To też zależy, czy chcemy efekt intensywniejszy, mocniejszy na ustach, czy subtelniejszy. I właśnie przez to, że już mamy też z tej konturówki wypełnienie na ustach, to już mamy kolor i ten błyszczyk po prostu dopełnia całości. A jak wiecie, jeśli tu zaglądacie, to moim ulubionym jest Pink Ballerina, czyli taki bardzo naturalny, różowiutki, jasny, subtelny kolor, który jest taki, taki dziewczęcy i, i pasuje właśnie na tej, na tej konturówce kobiecie dojrzałej. Myślę, że również, bo wtedy jest taki bardziej wyrazisty, jak jest konturówka na ustach pod spodem. Fajne rozwiązanie dla każdego, więc jeśli tylko, słuchajcie, szminka, bądź błyszczyk, bądź konturówka jest waszym obiektem pożądania, to dajcie znać, bo myślę, że mogę mieć ciekawą, ciekawą ofertę. W ogóle jeśli macie taką potrzebę, e, słuchajcie, wypróbowania, przetestowania, zobaczenia e, tych produktów, to po pierwsze, po pierwsze często umawiam się po prostu na spotkania z paniami, jeśli są gdzieś w pobliżu, bądź jeśli są gdzieś dalej, to mogą to być takie spotkania online. Doradzam, dobieram pielęgnację do potrzeb skóry, staram się po prostu trafić w, w wasz gust, w wasze, w wasze potrzeby, tak żeby te produkty, które będziecie miały, były produktami trafionymi, bo my nie chcemy mieć w domu sterty kosmetyków, których po prostu później nie używamy, tylko chcemy mieć takie, które będziemy kochać całym sercem, które będziemy stosować, używać, a nasza skóra będzie się miała coraz, coraz lepiej. Bo też Wam powiem, że No my generalnie kobiety uwielbiamy najbardziej chyba ten aspekt w kosmetykach malowania. Te kosmetyki kolorowe nas najbardziej przyciągają, ale pamiętajcie, że to, w jaki sposób one na skórę nam się aplikują, nakładają, jak wyglądają, jak ten makijaż się trzyma później, to to wszystko zależy od właściwej pielęgnacji skóry, bo jak tą skórę mamy przygotowaną do tych produktów kosmetycznych, tych kolorowych, to one po prostu wyglądają lepiej, ten makijaż wygląda lepiej i naprawdę no, no dużo tutaj się nie zadziało, ciach, ciach i, i można, myślę, fajnie sobie dodać kolorków na, na buzi. Chciałam Wam jeszcze pokazać coś, bo nieraz pytacie o te cienie, bo palety magnetyczne, w których możecie sobie aranżować wszystkie produkty do makijażu, są oczywiście do Waszej dyspozycji. Tutaj możecie mieć to, co chcecie, możecie mieć trio i cienie, możecie mieć tą paletę na przykład Perfect samą jak na cienie. Natomiast jeśli chcecie testować sobie pojedyncze cienie, na razie zaopatrzyć się w kilka, to wszystkie cienie, słuchajcie, w Mary Kay są w takie tymczasowe opakowania, tak, pakowane. One są szczelnie zamknięte na klik, tutaj nic się nie dzieje, nic się nie wysypie i po prostu można sobie kilka cieni trzymać. Teraz Wam pokażę, jeden przełożę. Kilka cieni można sobie po prostu kupić i trzymać je, trzymać je w tym opakowaniu, tak? On tutaj jest na środku, po prostu trzyma się i to sobie można mieć w takim pudełeczku w kosmetyczce, więc nie wypadnie, to się tutaj trzyma, tam się nic nie uszkodzi, nie ukruszy. To taka podpowiedź, że jak chcecie sobie po prostu jeden, dwa, a jeszcze bez paletki, to można w ten sposób, tak, żeby sobie przetestować i zobaczyć. Mam nadzieję, słuchajcie, że macie dobry start w, w następny nowy tydzień. My dzisiaj i jutro troszkę, troszkę spokojniej, bo, bo i gości mamy, trochę spotkań takich rodzinnych, fajnych, dobrego czasu. A ja za chwilę się siadam, żeby sobie jeszcze zaplanować resztę, resztę tygodnia. Nie wiem, czy Wy planujecie, ale jeśli czasem jakieś różne rzeczy planujecie, to zaplanujcie spotkanie ze mną. Z chęcią Wam opowiem więcej. Jeśli czujecie się zainspirowane tutaj do tych treści, to zapraszam do zaobserwowania strony. Chętnie zawsze dzielę się tym, co po prostu sprawdza się u mnie, co przetestowałam, zobaczyłam, przekonałam się na własnej skórze i dzielę się tym z całym światem, żebyście również mogły skorzystać. Pięknego dnia Wam życzę, dzisiaj już uciekam i do zobaczenia, myślę, że jutro na wieczornej, na wieczornej pielęgnacji. Pięknego dnia.